Czy miałeś kiedyś to wewnętrzne przeczucie, że coś jest nie do końca w porządku? Nie w sposób dramatyczny, krzykliwy, ale jak cichy, nieustanny szept w spokojnych godzinach nocy. Uczucie, że świat, w którym żyjemy, ze wszystkimi jego zasadami, systemami i oczekiwaniami, porusza się w rytmie, który nie jest rytmem naszego serca. Biegniemy, osiągamy cele, budujemy, planujemy, ale czy naprawdę czujemy więź? Z samymi sobą, ze sobą nawzajem, z ziemią? To nie jest oskarżenie, lecz delikatne zaproszenie do wspólnego odkrywania, skąd bierze się ten wewnętrzny niepokój, a co ważniejsze, gdzie leży ścieżka do pełni i spokoju. To ścieżka, która wiedzie nie na zewnątrz, ku nowym liderom czy systemom, lecz w głąb nas samych do zapomnianej mądrości naszego serca. Korzeń wielu konfliktów, które obserwujemy na świecie, od najdrobniejszej kłótni sąsiadów po największe wojny między narodami, leży w głębokim braku równowagi. Żyjemy w cywilizacji, która gloryfikuje racjonalny umysł, logikę i kontrolę. W świecie zdominowanym przez coś, co można by nazwać nadmiarem męskiej energii zorientowanej na działanie. Proszę, nie zrozum mnie źle. Rozum jest wspaniałym narzędziem. Potrafi analizować, strukturyzować i znajdować rozwiązania. Lecz gdy rozum staje się jedynym kapitanem na statku, pozbawionym kompasu serca, nieuchronnie płyniemy w kierunku nieufności i konfliktu. Gdy serce milczy, wszystko staje się kalkulacją, strategią. Wtedy zawieramy traktaty pokojowe nie dlatego, że fundamentalnie sobie ufamy, ale właśnie dlatego, że tej ufności brakuje. Umowa jest w swej istocie pomnikiem nieufności. To ubezpieczenie na wypadek, gdyby druga strona nie dotrzymała słowa. Wyobraź sobie świat, w którym nie byłoby to potrzebne. Świat, w którym naturalną podstawą każdej interakcji jest głębokie, odczuwalne zaufanie. W takim świecie wojny po prostu by wyparowały, ponieważ fundament, na którym są zbudowane, lęk i oddzielenie, rozpuściłby się w cieple zbiorowej więzi. Może to zabrzmieć dziwnie, a nawet nieco cynicznie, ale nasz obecny system ekonomiczny w perwersyjny sposób uzależnił się od konfliktu i niedoboru.
Pokój na skalę światową fundamentalnie zachwiałby systemem w jego obecnej formie. Polityka, która w założeniu powinna służyć dobru ludzi, często staje się grą o władzę, zyski i wpływy, w której utrzymywanie napięć bywa bardziej opłacalne niż tworzenie harmonii. Ale oto kluczowe spostrzeżenie. Cała ta konstrukcja stoi i upada wraz z naszym udziałem. My, ludzie, jesteśmy jej fundamentem. Jeśli fundament postanowi się przesunąć, nawet najwyższa wieża nie zdoła się ostać. Mamy tendencję, by spoglądać w górę na polityków i liderów, oczekując, że to oni zmienią świat. Ale to jest głęboka iluzja bezsilności. Prawdziwa moc nie leży w dekretach czy ustawach, ale w cichych, zbiorowych działaniach zwykłych ludzi. Wyobraź sobie, że rząd jutro wydaje absurdalne prawo, stanowiące, że nie wolno ci już uprawiać pomidorów we własnym ogrodzie. To tylko eksperyment myślowy. Jeśli wszyscy posłusznie przestaną sadzić pomidory i zaczną je kupować w supermarkecie, prawo to zadziała. Ale co jeśli większość ludzi po prostu wzruszy ramionami i powie: to dziwna zasada, nie widzę powodu, by się do niej stosować, i będzie dalej z miłością pielęgnować swoje roślinki? Wtedy to prawo staje się niczym więcej niż atramentem na papierze. Istnieje w teorii, ale nie ma żadnej mocy w rzeczywistości. Prawo nabiera realnej wartości tylko wtedy, gdy mu ją nadajemy poprzez nasze zachowanie. Ta zasada jest kluczem. Wojna jest możliwa tylko dlatego, że istnieje wystarczająca liczba ludzi, którzy wierzą w jej sens i są gotowi walczyć. Gdyby jutro krytyczna masa ludzi na całym świecie powstała i z głębi swojej istoty powiedziała: dość, odmawiam dalszego zabijania drugiego człowieka bez względu na powód. Rządy mogłyby decydować, co chcą, ale wojny po prostu by nie było. Armie istnieją tylko dzięki ludziom, którzy w nich służą. Bez nich cała koncepcja rozpada się w proch. To prowadzi nas do jednej z najgłębszych i najbardziej napawających nadzieją prawd naszych czasów. To my jesteśmy zmianą. Nie polityka, nie miliarderzy, którzy zdają się pociągać za sznurki zza kulis. Nawet ich władza zależy od naszej współpracy. Jeśli coraz więcej ludzi wycofa swoją energię z gry opartej na strachu i rywalizacji, a zainwestuje ją w to, co podpowiada im serce, pożywka dla starych struktur władzy sama wyschnie. Rozwiązanie jest więc zaskakująco proste, a jednocześnie stanowi największe możliwe wyzwanie.
Żyj z serca. Zacznij żyć zgodnie z etyką, którą nosisz w sobie, z tym, co wewnętrznie czujesz, że jest słuszne, niezależnie od tego, co społeczeństwo uważa za normalne. Jeśli przez całe życie robimy tylko to, co jest postrzegane jako normalne, utrwalamy status quo. Świat nie zmienia się dzięki działaniu jednej osoby, ale dzięki sumie niezliczonych, małych, odważnych wyborów wielu ludzi. A jednak wahamy się. Stoimy, jak to obrazowo opisuje młoda, mądra Christina von Dreien, tysiącami przed wyimaginowaną czerwoną linią. Ta linia symbolizuje zmianę. Prawie wszyscy na tym placu zgadzają się. Coś musi się zmienić. Powietrze wypełnia szmer aprobaty. Ale nikt się nie rusza. Jeden mówi, tak, coś musi się wydarzyć, ale nie mam pojęcia co. Jego sąsiad kiwa głową i dodaje, dokładnie, a ja wiem, co trzeba zmienić, ale niestety nie mam teraz czasu. Moja praca jest zbyt wymagająca. Trzecia osoba wtrąca się do rozmowy. Świetny pomysł. Miałabym na to czas, ale nie mam pieniędzy. I tak w kółko. Rodzina, okoliczności, ryzyko, niepewność. Jesteśmy mistrzami w znajdowaniu powodów, by stać w miejscu. Znalezienie wymówki jest najłatwiejszą rzeczą na świecie. Nie wymaga odwagi, kreatywności ani siły. To odruch umysłu, który szuka bezpieczeństwa w tym, co znane, nawet jeśli to, co znane, czyni nas nieszczęśliwymi. Ale nie możemy w nieskończoność odkładać odpowiedzialności za zmianę, czekając na Zbawiciela, który zstąpi z niebios, by rozwiązać nasze problemy. Taki Zbawiciel nie nadejdzie. Owszem, są ludzie, którzy dają impulsy, którzy rzucają światło na możliwości, ale sam ruch musi wyjść od mas. Nie może być tak, że każdy mówi, to zbyt ryzykowne, niech zrobi to ktoś inny. Bo obiektywnie rzecz biorąc, całe nasze życie jest ryzykiem. Każdy z nas może jutro spaść ze schodów. Największe ryzyko, jakie kiedykolwiek podjęliśmy, to inkarnacja na tej ziemi, w tej grze zapomnienia. Każdy inny krok jest w porównaniu z tym niewielki. Dobra wiadomość jest taka, że świadomość konieczności zmiany rośnie jak podziemny strumień, który nabiera na sile. Jest więc tylko kwestią czasu, zanim iskra przeskoczy na kogoś wystarczająco odważnego, by powiedzieć: dobrze, robię to, teraz. W momencie, gdy ta jedna osoba wystąpi naprzód i z intencją postawi stopę na czerwonej linii, wydarzy się coś magicznego. Energia całego pola się zmienia. Nagle wielu z tych, którzy się wahali, powie: spójrz, ktoś tam stoi, nie jestem sam. W takim razie ja też się odważę.
Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za siebie, za nasze społeczeństwo, za tę planetę. I ostatecznie nie możemy od tej odpowiedzialności uciec. W życiu każdego człowieka przychodzi moment, w którym staje przed wyborem, czy jest to dla mnie na tyle ważne, by coś zmienić, nawet jeśli oznacza to, że przez chwilę będę stał sam i będą na mnie dziwnie patrzeć? Czy wolę pozostać w komforcie tego, co znane, nawet jeśli oznacza to, że jako kolektyw zbliżamy się do przepaści? Wybór należy do nas, jako ludzkiego kolektywu. W zasadzie cała wiedza i informacje, których potrzebujemy, są już dostępne. Doskonale wiemy, czego już nie chcemy w przyszłości. Wiemy w teorii, co byłoby potrzebne, aby zmienić świat na lepsze. Może nie mamy jeszcze szczegółowego planu od A do Z, jak dokładnie będzie wyglądać przyszłość, ale to nie zawsze jest konieczne. Nie musisz mieć w głowie w pełni opracowanej teorii. Czasem wystarczy po prostu poczuć w sercu i z pełnym zaufaniem powiedzieć: tak, nadszedł czas na tę zmianę. Jestem gotów. Gdy tylko zrobisz ten pierwszy krok z jasną, pozytywną intencją w sercu, właściwe rozwiązanie stopniowo samo się pojawi. Możemy zaufać wszechświatowi, stworzeniu. Kiedy wszechświat zauważy, że ludzkość zaczyna się poruszać, środki i wglądy, których potrzebujemy do rozwiązania konkretnych problemów, zostaną nam podane. Ale dopóki wszyscy będziemy siedzieć i czekać, nic się nie zmieni. Ta wewnętrzna podróż do serca wymaga jednak syntezy, która często jest pomijana. Duchowość i krytyczne myślenie nie są swoimi przeciwieństwami. Często widzę, że ludzie uduchowieni mają tendencję do ignorowania fizycznego, trójwymiarowego świata i jego mrocznych stron. Skupiają się na wyższych wymiarach i zapominają, że jesteśmy tu i teraz, w tym ciele, na tej ziemi, aby wnosić świadomość. Z drugiej strony są krytyczni myśliciele, nonkonformiści, którzy bezbłędnie dostrzegają manipulacje w polityce i mediach, ale często odrzucają subtelny, duchowy wymiar istnienia. Prawdziwa ekspansja świadomości, tak jak ja to widzę, obejmuje oba te aspekty. Chodzi o to, by nauczyć się rozumieć subtelne światy oraz zgłębić ukryte mechanizmy naszej fizycznej rzeczywistości.
W szkole i mediach nie poznajemy całej prawdy o tym, jak działa nasz świat, więc jeśli chcesz ją poznać, musisz sam szukać, zadawać pytania i mieć odwagę spojrzeć poza prezentowaną narrację. Te dwa światy, duchowość i krytyczne myślenie, nie powinny się zwalczać, lecz harmonijnie uzupełniać. Można mieć głęboki, duchowy światopogląd i jednocześnie spoglądać z ostrym, krytycznym okiem na to, co dzieje się na światowej scenie. Ostatecznie wszyscy będziemy musieli zająć się oboma aspektami, aby przebudzić się jako ludzkość. To taniec między tym, co ziemskie, a tym, co kosmiczne, między sercem a jasnym, rozróżniającym umysłem. Ale najważniejsze jest to, aby każdy robił to we własnym tempie i na swój własny sposób. Nikt nie musi się zmieniać. To całkowicie dobrowolna podróż. Tyle, że z szerszej perspektywy nie mamy już nieskończenie wiele czasu. Nie mamy już całych wieków na skorygowanie kursu naszego świata. To nie oznacza, że potrzebna jest panika, wręcz przeciwnie. Oznacza to, że nadszedł czas, aby zrobić ten pierwszy krok, jakkolwiek mały, w dowolnej dziedzinie, która wydaje ci się słuszna. I to prowadzi nas do lęku przed podjęciem złej decyzji, strachu przed tym, że zrobimy coś nie tak. Jesteśmy tak przyzwyczajeni do czekania na nauczyciela guru, który powie nam dokładnie, co mamy myśleć i robić. Ta epoka dobiegła końca. Ta koncepcja była kiedyś użyteczna, ale teraz jest jednym z tych przestarzałych wzorców, które możemy puścić wolno. Dziś nie potrzebujemy już kultu jednostki. Ludzkość znajduje się w nowej fazie rozwoju. Teraz są ludzie, którzy dają impulsy i idee, zachęcając nas do samodzielnego myślenia i działania na własną odpowiedzialność. Liczy się przesłanie, a nie posłaniec. Nie jestem guru i nie chcę ślepych naśladowców. Nie chcę sam ratować świata, bo nie potrafię. Nikt nie potrafi. Wolę dzielić się swoją perspektywą w nadziei, że zainspiruje cię ona do odnalezienia własnej prawdy. Słuchaj tego, co mówię, ale zawsze pozostań krytyczny. Poczuj, czy rezonuje to w twoim sercu. Weź to, co możesz wykorzystać, a resztę z miłością zostaw. Nie chodzi o mnie, chodzi o ciebie. Nigdy nie znajdziesz w świecie zewnętrznym kogoś, kto w pełni odpowie na wszystkie pytania dotyczące twojego życia. Odpowiedzi możesz wydobyć jedynie z samego siebie, z własnego, wewnętrznego źródła. Możesz jednak otrzymać od innych coś, co cię otworzy, poszerzy twoje horyzonty i zmieni perspektywę na życie.
Ale nawet wtedy to ty jesteś odpowiedzialny za prawidłowe połączenie elementów układanki i zintegrowanie zdobytych wglądów ze swoim życiem. To jest proces. Przez wieki i tysiąclecia podróżowaliśmy przez świat, który przedstawiał nam zupełnie inny obraz świata i zupełnie inną tożsamość. Zapomnienie wciąż tkwi głęboko w naszych komórkach. Dlatego potrzeba czasu, aby powoli wybudzić się z tego snu i na nowo odkryć naszą prawdziwą tożsamość. Ważne jest, abyśmy w pewnym momencie rozpoczęli pracę nad sobą w jakiejkolwiek dziedzinie. Czy zajmie to miesiąc, rok czy dziesięć lat, nie ma to większego znaczenia. Najważniejsze jest to, że pewnego dnia zrobisz ten pierwszy krok. Spójrz na swoją przeszłość i na przeszłość ludzkości. Mimo wszystkiego, czego doświadczyliście, najbardziej szalonych i bolesnych przeżyć, najgłębszej ciemności, ludzkość wciąż istnieje. Były królestwa, które powstawały i upadały, klęski głodu, wojny, katastrofy naturalne, nawet dwie wojny światowe. A jednak przetrwaliście to wszystko. Czy to nie cud, że wciąż tu jesteśmy, mimo wszystko? Ziemia, woda, powietrze, nasza żywność. Wiele z tego jest zatrute, a jednak żyjemy. To nie jest oczywiste. To pokazuje niewyobrażalną odporność. Ludzkość udowodniła, że nie załamuje rąk w obliczu problemów. Miasta były niszczone i wielokrotnie odbudowywane. Dopóki ludzkość wierzy w siebie i nosi w sercu wspólne pragnienie lepszego świata, ten lepszy świat nadejdzie. Nie ma nic potężniejszego niż grupa ludzi, która z serca postanowiła stworzyć coś razem dla dobra ogółu. Kluczem jest więc świadomość, że nie możemy zrzucać z siebie osobistej odpowiedzialności i że tylko wtedy, gdy będziemy autentycznie sobą, coś naprawdę się zmieni. Dominujące normy społeczne doprowadziły nas do miejsca, w którym jesteśmy jako społeczeństwo. Logiczne jest więc, że prawdziwa zmiana może nadejść tylko wtedy, gdy odważymy się myśleć i działać poza tymi normami. Nie chodzi o to, by dostosować się do jakiejś normy, ale o to, by być w zgodzie z samym sobą. Nie przyszliśmy na ziemię, by przeżyć życie jako organiczne roboty, zaprogramowane przez szkołę i pracę. Jesteśmy tu, by zostawić po sobie świetliste ślady, a to zaczyna się od wzięcia pełnej odpowiedzialności za własne życie. Jeśli studiujesz kierunek, który cię unieszczęśliwia, podczas gdy twoje serce krzyczy, że chcesz być stolarzem, posłuchaj tego głosu.
To nie znaczy, że musisz z dnia na dzień wszystko rzucić, ale możesz przynajmniej zrobić pierwszy krok. Rozmowa, poszukiwanie informacji, zapis na kurs wieczorowy. Zacznij poruszać się w kierunku swojego serca, ponieważ wszystko w tym wszechświecie jest wibracją, częstotliwością. Jeśli chcemy podnieść wibrację ludzkości, nie stanie się to, dopóki większość ludzi ze śmiertelnie poważną miną będzie robić rzeczy, które nie przynoszą im radości. Ludzie, którzy robią to, co jest dla nich właściwe, co daje im przyjemność i spełnienie, sprawiają przyjemność nie tylko sobie, ale całemu światu. Jesteśmy połączeni ze wszystkim, a każdy akt autentycznej radości wysyła falę światła na całe pole kolektywne. Chodzi o to, byśmy obudzili samych siebie, zaczęli zmieniać własne życie, a stamtąd, gdy nadejdzie odpowiedni czas, zmienili również coś w świecie zewnętrznym. Nie dlatego, że ktoś tak każe, ale dlatego, że sam tego chcesz, z głębokiego wewnętrznego przekonania. Dlatego zapraszam cię, drogi przyjacielu, abyś na chwilę się zatrzymał. Poczuj ziemię pod stopami. Weź głęboki wdech i wydech i zadaj sobie pytanie, jaki jest mój następny krok? Nie krok, który uratuje świat, nie wielki porywający plan, po prostu następny, mały, osiągalny krok w kierunku mojego serca. Może to trudna rozmowa, którą od dawna odkładasz. Może to wygospodarowanie pół godziny dziennie na coś, co karmi twoją duszę. Może to powiedzenie nie czemuś, co wysysa z ciebie energię, albo tak małej przygodzie. Nie musimy widzieć całej ścieżki. Wystarczy światło na następny krok. Reszta odsłoni się sama. Dziękuję Ci za czas, który poświęciłeś na wspólne zgłębienie tych myśli. Twoja uwaga i Twoja obecność są darem. Jeśli cokolwiek w tych słowach z Tobą zarezonowało, podziel się swoimi przemyśleniami poniżej. Stwórzmy przestrzeń, w której możemy dzielić się naszymi własnymi momentami czerwonej linii, naszymi wątpliwościami i odważnymi krokami. Bo to w połączeniu znajdujemy siłę, by iść dalej. Życzę Ci światła, jasności i nieskończonej miłości na Twojej wyjątkowej drodze. Zaufaj swojemu sercu. Ono zna drogę.